A miałem je z Tajlandkami. A co oni tam ci robią z tyłu?
Majtki pokazałam.
Patrz, jak się ruchają później.
Proszę Państwa, to co wy ostatnio robicie, to jest po prostu kosmos. Wszystkie liczniki wywaliły w górę totalnie, zobaczcie, jak statystyki poszły w górę. I teraz jak to nagrywam, to mamy osiemdziesiąt dwa tysiące czterysta subskrypcji. Więc chciałbym się jakoś wam odwdzięczyć. Jeżeli wbijemy sto tysięcy subskrypcji do moich urodzin, czyli do dwudziestego czwartego grudnia, bo w Wigilię mam urodziny, to rozdaję wam tą klawiaturę, która tania nie jest, bo ona kosztuje ponad pół tysiąca złotych. Tak w podzięce ode mnie, z czystego serduszka. Nie wiem, czy wam się uda, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw subskrypcję na dole. A klawiaturę z poprzedniego konkursu wygrał Wojtuś, już do niego ona wyjechała, już ją odebrał, także mam nadzieję, że podoba ci się klawiatura ode mnie.
Klawiaturka się dobrze sprawuje. Nie wiem, co mówić, ale...
A jeżeli wy chcecie zobaczyć więcej i częściej odcinki z Ome, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, bo mnie to motywuje, żeby nagrywać szybciej i wrzucać szybciej. Siema Blondie, a ładnie jesteś porobiona, jakbyś do klubu szła.
Co tam? No bo ja ją malowałam.
Aha, okej, dziewczyny, a chłopaków macie?
Tak.
Ja nie mam tama.
O, to ty zostań, ty co nie masz, bo ja szukam, szukam swojej wybranki życiowej, wiesz?
Ja jestem po zerwaniu.
Koleżanka jest od razu po zerwaniu.
No i w sumie tydzień.
No, w sumie tydzień, no właśnie, no to już wystarczy. Hello.
Ona ma duże branie.
Jak masz takie duże branie, to ci po prostu pokażę, jak ja jestem super i poczujesz się, jakbyś była moją dziewczyną. Ci zaprezentuję, tylko czekaj, wezmę jakiś rekwizyt i ci to pokażę.
A ile ty masz w ogóle?
Ile masz lat?
Dobra, czekajcie, te, wezmę sobie ten jeszcze. Zrób serduszko.
Nie, za szybko.
Siema.
Czekaj dziewczyny, bo was nie widać. Muszę wyjąć telefon, żeby was oświetlić, bo mam nowego y, iPhone'a.
Wow. Wow.
O tak, o.
O kurde.
Patrzcie, jaką to ma. O, widzę was teraz! Cześć dziewczyny! Ale ten iPhone piętnaście Pro ma dobrą latarkę, co nie?
No re.
Dobra, idę na Tajlandię może. A nie, to są Polki, a miałem je z Tajlandkami.
Siema.
A co oni tam ci robią z tyłu?
To jest Tajlandka, ta co trzyma poduszkę.
Ladyboy.
Patrz, jak się ruchają później.
Ale je bym przywalił, dawaj! Opluła cię stary, to najgorsze co mogło ci zrobić.
Dawaj, dawaj.
Szanuj się.
Masz kurwa pier...
Ja pierdolę.
Bo na telefonie przecież.
Uuu, niezłe, niunie z was. Ta blondi ma fajną talię. O, kolejna! Dziewczyny, to <laughs> może ja was poderwę. Uuu, to zróbcie, zróbcie trzysta sześćdziesiąt.
No dawaj. Majtki pokazałam.
Co tam macie w tej zawodówce?
Łukasz.
Uuu, no to idealne żony z was jeszcze.
Będziemy ci gotować.
To ja was poderwę może, dziewczyny, co wy na to?
Dawaj, dawaj.
Dawaj, zobaczymy.
Bo widziałem na TikToku, jak tak robili, tak rizowali, nie? Co wy na to? I, o, o, i ocenicie, czy to dobrze robię.
No, no spróbuj.
Kim ty jesteś?
No takie.
Wall dress, Palm Angeles.
Palm Angels, jak coś, ale dobra, siema.
A, sorry. <laughs> Ale dotripowany gościu. I co tam? Co tam? Co ci, co ci zaszło w głowie, że stwierdziłaś, że tu wejdzie?
Weszłam na ome. Poczekaj.
No.
Dobrze. Weszłam na ome, aby porozmawiać z osobami z innego środowiska niż ja jestem, nie wychodząc z domu.
Ty mówisz, jakby ci czat G P T wygenerował wiadomość, którą masz mi odpowiedzieć.
Ej, ale
Ja nie jestem nauczycielem, ja jestem człowiekiem.
aż tak źle jest?
Ty zamyślisz za dużo. Ty musisz nawijać, wiesz, o co chodzi.
No właśnie, ciężko z tym.
Ale to masz właśnie problem z rozmawianiem z ludźmi?
Nie, nie mam z tym problemu. Ja mam po prostu zwiechy.
Hej maleńka, jestem naczelnym Rizzlerem na tej platformie, więc ja już nawet nie powinienem nic robić i już powinnaś na mnie lecieć.
Nie.
No to może się postaram trochę.
Ja już lecę na ciebie.
O, ładne mam oczy?
No.
Okej. Już lecisz, Ruda?
Nie. Nie jestem ruda. I nie lecę na ciebie.
Przykro. Co tam odrabiasz? Pomóc ci w czymś, w jakimś zadaniu? Ja jestem bardzo dobry, jestem studentem lotnictwa.
Proszę.
Może chciałabyś się razem przelecieć?
Dobra.
Hej maleńka, co u ciebie?
Nic.
No to nudne jesteście, jak nic u was jest.
A u ciebie?
A u mnie, a wiecie co się ostatnio stało? Przyjechał mi w ogóle koparka pod dom i oni mówią, że tak, że trzeba rozkopać rów. Ja pytam, jaki rów? A oni przed twoim domem, nie było rodziców w domu i musiałem z nimi rozmawiać, o co chodzi, że czemu mi mają rozkopywać jakiś rów? Okazało się, że gościu był gejem i chciał mi mój rów rozkopać.
Mhm.
Ty, wy po prostu jesteście nudne. Co robicie? Czy ona jest w butach na łóżku?
Tak, ona jest psychiczna.
Ją powaliło? Widzowie, czy wy chodzicie w butach po domu? Weźcie mi napiszcie. Ja nie chodzę w butach po domu, patrzcie. Na nogi się zakłada łapcie, o, i się tak chodzi po domu. Ile wy macie lat?
Ja mam jutro dwadzieścia, ona ma osiemnaście.
Okej, a macie chłopaków?
Ona ma, ja nie mam.
Ja mam.
To chodź, chodź ta co nie ma.
Ona lubi starszych.
To do widzenia, to ja idę.
Stara ty. O, przyłączył się.
Przesuń Mila.
Patrz, znowu go mam.
Wyobraź sobie, że jesteś moją dziewczyną, ja ci po prostu pokażę, pa.
Ja, e, e, <laughs> ja czekaj, bo ja chwilowo dostałam szoku. Czekaj, bo ja serio, ja teraz ci mówię serio, że teraz dostałam takiego kurwa laga mózgu.
Ej, jakby mój chłopak takie rzeczy robił. To wiesz, o, szuka.
O, masz tu takiego pięknego.
Ej, stary, ja cię znam. Halo. <laughs> Halo. Ej. Halo. Halo. Stary. O, jest! <laughs> Ja słyszałam.
Nie mogłem wytrzymać z tego. Próbowałem. Co tam robisz? Co się przeglądasz? Z rzęsy się doczepiasz? Czy co tam?
Yes.
A, a to gdzieś wychodzisz?
No.
A to po co tak się upiększasz na noc?
Idę do pracy.
Na nocną zmianę? <gasps> To ja chyba wiem, czym ty się zajmujesz. W klubach tańczysz na przykład? Ile można wyciągnąć z czegoś takiego?
Zależy.
A bo ty pracujesz, jak ty pracujesz? Kiedy ci się chce, idziesz do roboty?
Mam godzinę.
Czyli masz tam wypłatę normalnie, czy tyle, ile uzbierasz na przykład, czy jak to?
Tyle, ile uzbieram.
Aha, ale za co to oni ci płacą?
Za wszystko.
I co, i ty jesteś w klubie jakimś, czy na ulicach, czy coś?
Na ulicy.
Rodzice wiedzą? Szkoła jutro, halo?
Mieszkam sama, chodzę do szkoły w chmurze.
Ale to uzbierałaś sobie z tych ulic na tę chatę? Ty, ale to musi być mega dobra robota. Aż chyba sam się zatrudnię. W związanych włosach ci lepiej. Smuklejszą twarz masz. O no, ty. Dobrze.
Patrz to, kurwa. Wow!
To jakbym był twoim klientem, to bym poleciał na to. Victoria's Secret ci kupił jakiś daddy, sugar daddy?
Oczywiście.
I co jeszcze ci kupują tacy ludzie?
Dostałam na urodziny dildo.
O!
Jeszcze kurwa w opakowaniu stoi.
To nieużywany? No ta w sumie. To by się już pewnie nie chce nawet tego robić. Też bym miał przesyt. Jakbym codziennie jadł maka na przykład, to też by mi się nie chciało jeść maka później, nie? A chłopaka masz?
Masz. Ale chłopak nie ściana, można przesunąć dla ciebie.
Aha, okej, to mi się podoba.
Dla ciebie, dla ciebie zawsze.
To pokażę ci coś, czego twój chłopak nie potrafi. I cię tak wyrwę na to. Dobra, czekajcie, te, wezmę sobie ten jeszcze. Zostawię.
Ja pierdolę, popłaczę. Nie, ja ciebie biorę, kurwa.
Już tam chłopak poszedł w nieznane?
No już kurwa poszedł, wypierdalasz, kurwa.
Wychodzimy jutro. Ja też jestem z Poznania.
Skąd jesteś?
No ja jestem z Poznania.
Serio?
No?
A jaka dzielnica?
Ja Stare Miasto.
Nie no, kurwa, kocham cię. Wiesz, gdzie, wiesz, gdzie jest...
No?
No ja tam mieszkam.
No to idziemy?
Idziemy!
A chłopak nie będzie zły?
A znasz kogoś?
Nic mu nie mówimy.
Nikomu nie mówimy.
To będzie nasza tajemnica.
To jest malutki sekret.
To idę dalej, to się widzimy. Ale będę miał dziunię. W każdym mieście będę miał inną dziewczynę. Ona ma chłopaka nawet dodanego w tym, w bio. Gościu, jeżeli to oglądasz, nie ma sprawy, bratku. Pomogłem ci pozbyć się dziewczyny, która by cię prawdopodobnie zdradziła. Pamiętaj, bratku, braterska więź zawsze, ziomale ponad lale. Nie łam się, będzie dobrze.